Ma czujniki omijania przeszkód, GPS, inteligentne tryby lotu, nagrywa materiał w 4K i kosztuje niecałe 160 zł. No brzmi wspaniale. Zobaczmy, jak to działa. Dron, o którym będzie dzisiaj mowa, to fitgo Mark 500 od 4DRC. Całość przychodzi do nas w takiej walizeczce. W środku co mamy? W środku mamy dronika. Tak on wygląda. Takie śmieszne, małe coś. Opowiemy sobie za chwilę szczegółowo wszystko o nim. W środku mamy również aparaturę. Tak rozkładaną. Tak to wygląda. I jeszcze coś takiego, co wczepiamy na czubek drona i to niby mają być czujniki omijania przeszkód. W środku mamy również instrukcję obsługi, jedną w języku chińskim, drugą w języku angielskim. No tutaj akurat chyba nie będzie problemu, nawet jeżeli ktoś nie zna angielskiego, sobie ze spokojem z pomocą wujka Google'a ze spokojem sobie jest w stanie to przetłumaczyć. W komplecie mamy również zapasowe śmigła, nawet tego nie rozpakowuję. Zapasowe śmigła, śrubokręt oraz kabel do ładowania. No i wiadomo, bateria o pojemności 1800 mAh, 1S, co generalnie ma nam dać czas lotu w granicach 20 minut. I muszę Wam powiedzieć, że mniej więcej ten czas się zgadza. Osobiście nim wylatałem kilka razy, kilka tych pakietów. Udało mi się polatać około tam 15 do 17 minut. Na początek trochę o jakości wykonania. Jeżeli chodzi o aparaturę, no to nie ma tragedii. Natomiast widać, że jest ona zrobiona z takiego plastiku raczej średniopółkowego i to czuć. Natomiast nie jest ona wykonana tak tandetnie jak te drony za tam 40 czy tam 80 zł. Także nie ma naprawdę tragedii. Tutaj mamy taki uchwyt rozsuwany i do którego możemy sobie włożyć nasze urządzenie mobilne. Od razu mówię, żaden tablet tutaj się nie zmieści, dlatego że jest to po prostu małe, tylko i wyłącznie smartfon. I uwaga, ten uchwyt nie jest na tyle mocny, żeby utrzymać nam jakiś cięższy smartfon. Wiadomo, że te smartfony teraz są już duże i tak dalej, ciężkie, No niestety one po prostu z tego przy gwałtowniejszych ruchach mogą po prostu wypaść. Aparatura jest zasilana trzema paluszkami typu AAA i nie posiada żadnych anten. Jak widzicie, wszystko jest ładnie tutaj tak, o, nic nam nie odstaje, nic nie sterczy, także tutaj żadnych imitacji anten nie mamy. Antena jest schowana tutaj w tym przednim panelu. No i to w sumie tyle. Sam dron nie jest też wykonany źle. Konstrukcja jest taka, powiedzmy sobie, no porządna. Nie jest to takie pudełko po jogurcie. Jak weźmiemy to w rękę, to nawet trochę to waży. Waga tego drona razem z baterią to jest w granicach 160 chyba 3 gram, jak dobrze pamiętam. Czyli stosunkowo mało. I ten czas lotu, ok, spoko. Wszystko naprawdę wygląda zajebiście, jeżeli chodzi o papier. Tutaj wcześniej Wam pokazywałem, tu jest ta taka śmieszna, o, wieżyczka, tak? I generalnie ją tutaj się wpina w to, o, nie wiem, czy to będziecie dobrze widzieć. Trochę się lampa za mocno świeci, ale to nic. Wpinamy ją generalnie tutaj. No i to generalnie ma nam zapewnić ochronę 360 stopni. I uwaga, czujniki mamy również tutaj z przodu w kamerze, zaraz obok obiektywu. I uwaga, to co mi się najbardziej spodobało, to spód. Te tutaj na dole czujniczki, w sumie 3, plus jeszcze kamera do podglądu, która też faktycznie działa. Możemy sobie w trakcie lotu odpalić ją i widzieć to, co jest pod nami. Możemy sobie sprawdzić, wiecie co, jak działają czujniki omijania przeszkód, bo to jest bardzo ciekawe. Przeszkodą, uwaga, będę ja. I teraz, uwaga, powinniście mnie widzieć. Ale zmniejszymy sobie prędkość na tą pierwszą. Cofniemy się do tyłu. Ciężko nad nim zapanować, naprawdę, słuchajcie, no. Dobra, no i teraz leć we mnie, gościu. No powiem wam tak, no nie uderzył jeszcze we mnie, chociaż bardzo się staram. Może teraz? No nie chce we mnie uderzyć, nie? Więc ja się zastanawiam, czy to jest po prostu przypadek, ale no coś go tam jednak blokuje i coś powoduje, że on zmienia jednak ten kurs.
Głowę mi zaraz ogolisz. Dobra, a sprawdźmy tyłem, bo teoretycznie on działa w promieniu 360, czy w zakresie 360. No dobra. Cholero. Generalnie to wygląda tak, że mam wrażenie, że on coś tam jakby widzi, coś tam rozpoznaje, coś próbuje ominąć, ale nie zawsze mu to wychodzi. I powiedziałbym raczej, że to jego omijanie przeszkód jest takie losowe. Albo ten procesor, znaczy ten procesor, który tutaj jest zastosowany, to na pewno tego nie ogarnia i jest na pewno za wolny, więc przypuszczam, że to jest jeden z głównych powodów, dla których te czujniki po prostu nie działają prawidłowo. A mogłyby. Dron posiada silniki bezszczotkowe, także to na pewno na plus. Mamy też kamerę na serwomechanizmach. Możemy nią poruszać tylko i wyłącznie góra i dół. Nie ma tutaj żadnego gimbala, nie ma tutaj żadnej stabilizacji, także no, możecie sobie wyobrazić, jak ten obraz finalnie może wyglądać. Sama kamera generalnie oczywiście wiecie, tam 4K, 8K, sraka i tak dalej, ale to dosłownie jest sraka, bo to jest HD i powiem Wam, że telefony w latach 2000, pierwsze komórkowe takie z aparatami, które wychodziły, miały lepszą kamerę i lepsze robiły zdjęcia i materiały jak ten dron w 2024 roku. Tragedia. Aby połączyć się między smartfonem a tym dronem, należy mieć telefon, który obsługuje sieci 5G, dlatego że cała tutaj transmisja odbywa się po Wi-Fi. Tak więc przed zakupem, jeżeli ktoś w ogóle się zdecyduje na zakup, powinien się upewnić, czy jego telefon obsługuje sieci 5G. Jak to w takich maluchach ramiona nam się składają, co oczywiście na plus, jeżeli chodzi o transport. Sama bateria ładowana od tyłu, tak tutaj o. Nie mamy niestety żadnego slotu karty na kartę pamięci, tak więc cały materiał zapisuje się po prostu na naszych urządzeniach mobilnych. Model jest wyposażony w GPS, dlatego też skusiłem się na zakup tego. GPS jest, faktycznie jest, natomiast radzi on sobie do dupy. To, co ten dron robił w powietrzu, to po prostu woła o pomstę do nieba. Dron latał sobie gdzie chciał, w prawo, w lewo, do przodu, do tyłu, podnosił się, Opadał w dół. Nie, że nie dało się nad nim zapanować. Dało się nad nim zapanować, ale nie zaufałbym mu na tyle, żeby go po prostu puścić i trzymać, tak jak na przykład jakiegoś drona DJI. Tego mogę puścić na 40 minut, takiego Era trzeciego mogę puścić na 40 minut i on będzie wisiał jak przyklejony. Za 40 minut wrócę i ten dron będzie dalej wisiał w tym samym miejscu. Także GPS teoretycznie powinien ułatwić nam pozycjonowanie tego drona oraz ułatwić mu powrót do domu. No więc z tym powrotem do domu też było wesoło. No to zostało mi jeszcze w takim bądź razie RTH. Uwaga. Polecimy sobie kawałek tam. Dobra. No i ja Ci teraz odpalam, mój drogi, powrót do domu. No i uwaga. Dronik podnosi się do góry. Ok. Nie wiem, czy to widać. W każdym razie leci mi tu nad głową. Prosto w krzaki. Nie, dobra, nie będziemy ryzykować. W każdym bądź razie dobra, ja go jeszcze tam dalej trochę puszczę. Nie wiem, jak daleko jestem, ale no dosyć daleko jestem już. Zasięg Wi-Fi już mi powoli się kończy. Miało być 500 metrów, ja tu raptem jestem ile? 1458 metrów? No w życiu nigdy. Tu już mamy kolejnego fejka. Dobra, wrócić. I co nam dronik teraz tu zrobi? Będziemy za chwilę tak czy siak lądować. No okej, on sobie wraca. Faktycznie. Ale no ja bym tutaj raczej się nie nastawiał na jakąś precyzję lądowania czy czegoś. Dobra. Ja już mu w takim bądź razie odpuszczam. Dron podnosił się do góry po wciśnięciu guzika RTH. Podnosił się do góry, wracał w naszą stronę, natomiast przelatywał nas. Leciał sobie gdzieś, gdzieś po prostu. Nie wiem gdzie. Może chciał wrócić faktycznie do domu, czyli na przykład, nie wiem, do Hongkongu. Odległość, na jaką udało mi się nim odlecieć, tak powiedzmy sobie, gdzie ja się czułem pewnie jakoś jeszcze bezpiecznie, to był jakieś może 300, może 400 metrów. Natomiast w ogóle co innego pokazywało na aparaturze. Ja odleciałem na jakieś 300 metrów, gdzie ja go jeszcze doskonale dobrze widziałem, a on mi pokazywał, że odleciałem na kilometr 400, co w ogóle było dziwne. Oprócz tego mamy w tym dronie również inteligentne tryby lotu, takie jak sterowanie gestami. Okay, i teoretycznie co? Ja bym chciał, żebyś ty mi zrobił zdjęcie, tak? Czyli ja ci pokażę dwa palce, a ty zrobisz mi zdjęcie. O kurna. No.
No. Zdjęcia to on raczej nie ma zamiaru mi zrobić. Dobra, odpuśćmy sobie. Tryb follow, czyli śledzenie. Ta, jasne. No. No więc... No nie, słuchajcie, to nie działa. To nie, po prostu nie działa. Oraz latanie z punktu do punktu, tak zwane waypointy. Dobra, i ja sobie będę chciał teraz zrobić coś takiego jak... Okej, no to sobie chyba tutaj poza kontrolą coś mi tu wyskakuje. Okej, dobra, ja się boję tego używać. No więc sprawdziłem wszystkie z nich po kolei. Te dwa palce mogłem mu pokazywać tak i pokazywać, natomiast on sobie tak trząsł się i tak latał, że nie był w stanie nawet mnie zapamiętać w danym miejscu, więc nie ma tutaj mowy o tym, żeby on zapamiętał jakikolwiek mój gest. Jeżeli chodzi o tryb follow, no to generalnie ciężko było mi utrzymać się w kadrze tak, żebym mógł w ogóle cokolwiek zaznaczyć. Jeżeli chodzi o funkcję waypoints, no to nawet mapa nie wczytała się, żebym mógł tam cokolwiek na niej nakreślić, także no nie. Także to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o tego drona. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na ten temat. Czy chcielibyście może więcej tego typu odcinków z takimi wynalazkami. Lubię to robić, ponieważ lubię bawić się takimi pierdołami i lubię też uświadamiać nieświadomych klientów. Tak więc piszcie w komentarzach, ja sobie chętnie poczytam i ja się z Wami żegnam i widzimy się już niedługo w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!
Pa para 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 pa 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 para pa pa.